Jakie są zalety stosowania dysz z tworzywa sztucznego w instalacjach LPG/CNG? Po pierwsze, łatwość i precyzja wykonania wierceń kalibracyjnych. Tworzywo jest znacznie łatwiejsze w obróbce niż metal, nie wymaga mocowania w imadle, a otwory wiercone w tworzywie są bardziej precyzyjne niż w mosiądzu. Po drugie, odporność na działanie gazu. Tworzywo nie koroduje i jest odporne na chemiczne oddziaływanie LPG i CNG, co przekłada się na większą trwałość elementu. Po trzecie, stabilność parametrów. Nawet po długotrwałej pracy w wysokich temperaturach dysze zachowują swoją średnicę i kształt, zapewniając powtarzalne dawkowanie gazu. I wreszcie korzyści ekonomiczne. Cena dysz z tworzywa nie zależy od rosnących cen metali i energii, co czyni je bardziej opłacalnym wyborem. Jakie są dobre praktyki montażowe? Przed montażem sprawdź, czy średnica dyszy odpowiada wymaganiom danego silnika. Używaj klucza o odpowiednim rozmiarze i stosuj zalecany moment dokręcania. Znajdziesz go w instrukcji wtryskiwaczy AC. Jeśli konieczne jest rozwiercanie, używaj ostrych i precyzyjnych wierteł. Dysze z tworzywa rozwiercamy maksymalnie do średnicy 2,8 mm. Podczas montażu węża na dyszę stosuj olej silikonowy, który ułatwi tę czynność oraz zapewni szczelność i trwałość połączenia.